Niech zbliżą się do mnie król i niewolnik. Jestem tak samo dobry dla wszystkich proszących.
Niewolnica i pani, nie ma bowiem u mnie względu na osobę.
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś
Chciejmy w tym dziesiątku różańca pomodlić się za naszych rodziców chrzestnych, którzy chcieli być przy pierwszym cudzie, przy Chrzcie Świętym, kiedyśmy zostali wszczepieni w Jezusa Chrystusa.
Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ja wezmę drzewo krzyża, aby się uniżyć i podźwignąć w górę grzesznego Adama.
Się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Bądźcie niedaleko i zupełnie spokojni.
Ojciec i Syn, i Duch Święty. Kochani, pragnę wszystkim bardzo serdecznie podziękować panom z orkiestry, dzielnym niewiastom, które się modliły, wam wszystkim, którzyście przyszli z wiarą modlić się za zmarłych. Życzymy wam dobrej nocy i jak to Jan Paweł drugi powiedział, przyjdźcie zaś, czyli przyjdźcie jutro. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Śpiewamy.
Amen.
Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam. Aż powstanę z grobu, wytrwajcie w pokoju. Bądźcie niedaleko i zupełnie spokojni, aż powstanę z grobu. Wytrwajcie W pokoju. Bądźcie niedaleko i zupełnie spokojni, bo przybędę do was w zwycięstwie i chwale.